Hej, tu Marta z Ach, ten Francuski. Mam dla Ciebie kolejną szybką lekcję francuskiego. Klasyczne francuskie przeczenie ma dwie części. Ne przed czasownikiem i pas po czasowniku. Przed czasownikami rozpoczynającymi się na samogłoskę ne skraca się do n z apostrofem. Jeśli chcesz powiedzieć nie chce mi się spać, powiesz je n'ai pas sommeil. Jeśli się nie boisz, powiesz je n'ai pas peur. Jeśli nie jest ci zimno, powiesz je n'ai pas froid. O wiele częściej jednak słuchając Francuzów usłyszysz swojsko brzmiące j'ai pas. Dzieje się tak dlatego, że ne wypada z przeczenia, żeby było szybciej. I rzepa na tyle spodobała się Francuzom, że włączyli ją na stałe do swojego językowego repertuaru. O wiele częściej usłyszysz zatem j'ai pas sommeil, j'ai pas peur, j'ai pas froid. Napiszcie w komentarzu wasze ulubione wyrażenie z rzepą, a ja idę sprawdzić, czy we francuskiej spiżarni nie czai się jeszcze jakiś smaczny owoc.
Chcesz samodzielnie opanować podstawy francuskiego? Zapraszam na kurs Francuski Start. Link w opisie.